To tutaj należy, moi drodzy, się zastanowić, czy spółka w ogóle ma możliwości restrukturyzacyjne.
Cześć, witam na kanale Prawowładni. Ja nazywam się Marcin Ostaszewski.
Witajcie, Sebastian Mikulewicz.
Dzisiejszy odcinek jest specjalny, robimy go ekstra, dlatego że zaczęli się do nas zgłaszać klienci, którzy mają problemy z obligacjami przy spółce Manufaktura Piwa, Wódki i Wina. Wiemy wszyscy dobrze, co się teraz dzieje, restrukturyzacja. Także witajcie, odpowiemy w tym odcinku na krótkie Q and A. Co możecie zrobić, co się w ogóle dzieje. Sebastian, jesteśmy w rzeczywistości sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mamy postanowienie o zatwierdzeniu układu, ale wcześniej też wniosek o sanację i upadłość manufaktury piwa, wódki i wina. Co teraz się dzieje, twoim zdaniem, co się stało, dlaczego takie poszły wnioski, dlaczego zostało otwarte P Z U?
E, witajcie, moi drodzy. E, to, co się stało, to tak naprawdę jest e, tragedia dla obligatariuszy. Dlaczego? Bo postępowanie o zatwierdzeniu układu, czyli potocznie mówiąc P Z U, wyłącza ich z grona wierzycieli, którzy mogą w ogóle brać udział w tym postępowaniu. Pierwszy wniosek, o jakim usłyszeliśmy, który złożył jeden z wierzycieli, a mianowicie wniosek o sanację, razem z wnioskiem o upadłość, gdyby sąd nie uznał wniosku o sanację, czy by sąd stwierdził, że nie zachodzą przesłanki do ogłoszenia postępowania sanacyjnego, tego większego postępowania restrukturyzacyjnego, dążył do tego, żeby do spółki wprowadzić początkowo tymczasowego nadzorcę sądowego, który miał zbadać, czy spółka w ogóle ma możliwość do restrukturyzacji, proszę Państwa. Bo patrząc tutaj na słupki spółki, jak również należy zwrócić uwagę, że nie mamy sprawozdania finansowego, na którego termin minął piętnastego lipca. Nie ma również opinii biegłego rewidenta co do możliwości dalszego funkcjonowania spółki, czy do oceny sprawozdania finansowego. To tutaj należy, moi drodzy, się zastanowić, czy spółka w ogóle ma możliwości restrukturyzacyjne. Mhm. I teraz, tak jak z Marcinem dzisiaj rano rozmawialiśmy, to ten wniosek o postępowanie o zatwierdzeniu układu O P Z U tak naprawdę dąży do tego, aby wyeliminować jakikolwiek organ nadzoru ze spółki. Pytanie, dlaczego? Marcin.
Znaczy, powiedzmy, jak to wygląda, żeby nam słuchacze wiedzieli. Poszedł wniosek o sanację, jakby sąd jakby to otworzył, było postanowienie sanacyjne, przyszedł, przyszedłby zarządca, sprawdziłby, co się dzieje w spółce, czy są możliwości finansowe, jakie mamy kontrakty, jak to wszystko wygląda. Na ten moment, co warto zauważyć, wejdźcie sobie na stronę K R Z-u, Krajowy Rejestr Zadłużonych, wpiszcie sobie manufaktura piwa, wódki i wina, otworzy Wam się postępowanie, które jest prowadzone. I co ważne, zajrzyjcie do punktu siódmego tego postanowienia. To postanowienie o zatwierdzeniu dotyczy tylko układu częściowego i wyłącza w ogóle wierzytelności z tytułu emisji obligacji. Oczywiście to jest, to jest zgodne z prawem, tak powinno być, dlatego że zgodnie z artykułem trzysta sześćdziesiąt dwa prawa restrukturyzacyjnego mamy odrębne postępowanie dotyczące obligów, Emitent obligacji w ogóle jest, ma inne postępowanie i to P Z U w mojej ocenie zostało otworzone tylko po to, żeby wstrzymać tą sanację. Ono trwa cztery miesiące. Mówiliśmy o tym wiele razy w swoich wywiadach, jak działa postępowanie to uproszczone z tarczy cztery zero, potem to P Z U. Mamy cztery miesiące, żeby dogadać się z wszystkimi wierzycielami dużymi, ale wszyscy nasi obligatariusze są z tego postępowania wyłączeni. I pytanie teraz, co, co z nimi? Przez te cztery miesiące nie mogą robić egzekucji, nie mogą sobie zajmować, bo tam widzieliśmy całą litanię zabezpieczeń, siódemki, zabezpieczenia na jakichś znakach towarowych i tak dalej.
No ale nic nie mogą zrobić.
I nic nie mogę teraz zrobić, więc tak naprawdę, jeżeli jesteś obligatariuszem, masz obligi, to yy, pomyśl o tym, żeby już przygotowywać się do tego, że może to P Z U nie, nie wyjść, jeżeli się nie uda dogadać z wierzycielami. Bo co, co zostaje obligatariuszem? Zostaje kurator albo samodzielnie zgłaszanie się do sędziego komisarza, branie pełnomocnika i walczenie o swoje prawa.
Ale to już w sanacji.
Więc teraz przez cztery miesiące, że tak powiem, jeżeli masz obligację, no jesteś niestety um, związany. Co będzie dalej? No ciężko powiedzieć, tak jak mówiliśmy, dzisiaj sprawdzaliśmy rano, no i sprawozdania nadal nie ma. Co ważne, rozmawiamy dzisiaj, mamy dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Kolejna spółka, mianowicie Tenczynek Dystrybucja, również jest w restrukturyzacji, również otworzyła P Z U. Także pytanie, czy jest to faktycznie gra pozorów, czy faktycznie uda nam się dogadać z wierzycielami. Tego nie wiemy, nie jesteśmy w stanie zobaczyć planu restrukturyzacyjnego, nie wiemy, jakie są propozycje układowe. Zostaje nam trzymać kciuki. Co się będzie działo dalej, tak naprawdę nie wiem. Chyba wcześniej jeszcze wspominałeś, zanim puściliśmy kamerę, o wcześniejszych jeszcze problemach.
Tak, tutaj chodziło o poprzednią spółkę, która miała Janusza Palikota de facto, która miała problemy ze spłaceniem swoich wierzytelności z obligacji. Zarząd spółki poinformował, że prawdopodobnie, że zostały spłacone te wierzytelności. Nie widzimy tutaj zgłoszenia wierzycieli, więc trzymamy kciuki, że skoro się tam udało, to może się uda również tutaj. Natomiast pamiętajmy o tym, co powiedział sam Janusz Palikot, że bunt finansowy za mało, że tak powiem, pieniędzy zebrał, natomiast skarbiec Palikota już ma być w ogóle wstrzymaną, jakby wstrzymanym projektem. Więc jeżeli spółka jedna, druga, trzecia, które korzystały z tego finansowania, nie ma już zastrzyku finansów, a szuka się na etapie restrukturyzacji podmiotu, który ma, tak można powiedzieć kolokwialnie, dorzucić dwadzieścia do dwudziestu pięciu milionów, o tym co mówi zarząd, to moi drodzy, nie chciałbym tutaj źle wróżyć. Moi drodzy, to są tylko dzisiaj nasze luźne rozmowy. Nie mamy sprawozdania, nie mamy sprawozdania biegłego rewidenta, nie wiemy, co się dzieje w jednej, w drugiej, w trzeciej spółce z całej grupy kapitałowej. Ja powiem tak, ja trzymam kciuki, sam się, można powiedzieć, wywodzę po części z branży browarniczej. Od małego byłem wychowany w, przez moich rodziców de facto, którzy są powiązani z tą branżą. Natomiast sam wiem, że od trzech lat jest recesja w tej branży, a obiecywanie inwestorom, że będzie lepiej z roku na rok, no to moi drodzy, moi rodzice prowadzą ten biznes od dwudziestu ponad lat ze, ze wspólnikami. Jest tylko gorzej, nie jest lepiej.
Warto się zastanowić. Zastanówcie się, jak inwestujecie w obligacje, czy warto? Po prostu, czy warto?
Druga rzecz, która jest ważna, to spółka Manufaktura miała wejść na NewConnect. Była zbiórka crowdfundingowa. Teraz są problemy ze spłatą odsetek od obligów, o czym zaraz pewnie powiesz. I tak jak mówiliśmy już w wielu naszych wywiadach, inwestowanie i myślenie o tym, że jest super, czy to na rynku NewConnect, czy zbiórki crowdfundingowe, też myślę, że teraz znowu delikatnie zostaną ostudzone. Rynek New Connectowski na ten moment jest w ogóle zapaścią, mówimy o dwudziestym trzecim roku. Zbiórki są już coraz bardziej mm, odchodzą do lamusa, natomiast tak samo wszyscy boją się obligacji na kanwie różnych poprzednich afer typu GetBack, więc tak jak mówiliśmy wielokrotnie, uważajcie też, w co inwestujecie, szczególnie w obligacje. A jaki tam był problem z tymi z zapadalnością i ile tam kasy?
Słuchaj, tak, napra- tak naprawdę, moi drodzy, sam, cały problem, który się wygenerował w manufakturze piwa, wódki i wina, to jest sto osiem tysięcy złotych. Wiem, Marcin, chciałeś zapytać, czy milionów? Nie. To jest tylko sto osiem tysięcy złotych, które były odsetkami od obligacji, której spółka nie była w stanie spłacić. Pozostawiam to waszym przemyśleniom. Trzymajcie się, miłego dnia. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie na dole, subskrybujcie. Jesteśmy dla was, odpowiemy na każde wasze pytanie.
Tak jak wspominałem na początku, ten odcinek jest odcinkiem ekstra. Nie dajemy w nim żadnych porad prawnych, mówimy, co możecie zrobić i co my myślimy na ten temat. Jak zawsze możemy tylko powiedzieć, że przy inwestowaniu uważajcie. Jeżeli macie pytania co do samej struktury, jak działa ta restrukturyzacja, co możecie zrobić, jeżeli macie obligi, piszcie maile, zostawiajcie komentarze, a ja na pewno na koniec odcinka wrzucę w komentarzu sygnaturę tego postępowania. Trzymajcie się, dzięki, cześć.